Organy z tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku wybudowane przez firmę Gebrüder Walter, czyli braci Walter z Góry Śląskiej koło Leszna. Firma o takim charakterze rodzinnym wybudowała szereg instrumentów.
Nie mamy.
Proszę? Wybudowała szereg instrumentów, działając na terenie Dolnego Śląska, Wielkopolski też trochę, czy w ogóle Śląska, tych, tych, tych terenów. To jest ich sto dwudziesty chyba instrument, tak, sto dwudziesty instrument, czyli kolejne dzieło opusowane w, w kolejności od zera. Oryginalnie zachowane organy, nie ma tutaj jakichś przebudów, przeróbek, nie było skomplikowanych jakichś braków w materiale piszczałkowym. Instrument już bardzo zgrany przez swoje lata, mając prawie sto pięćdziesiąt lat, no to, to już wypadało to, żeby poczynić w nim pewne działania takie dogłębne, czyli takie działania restauratorskie po to, żeby organy mogły odzyskać swoje dawne piękno, swój dawny blask, dawną, dawną, dawną świetność. I takim celem było wykonanie, wykonanie tutaj tych, tych wszystkich działań związanych z przywróceniem dawnej świetności instrumentowej.